Power Towers stale poszerza swoją ofertę innowacyjnych produktów, aby pomóc zrewolucjonizować metody realizacji prac budowlanych. Power Towers to po prostu lepszy sposób na pracę na niskich wysokościach oraz stworzenie bezpieczniejszego i bardziej zrównoważonego środowiska pracy przy jednoczesnym wzroście wydajności, aby Twoja firma znalazła się w czołówce branży budowlanej. W samej tylko branży budowlanej w Unii Europejskiej odnotowuje się rocznie ponad 350 tysięcy wypadków przy pracy, z czego prawie 25% spowodowanych jest poślizgnięciami, potknięciami i upadkami. Co gorsza, wypadki te kosztują życie około 200 osób. Warto podkreślić, że wiele z tych zdarzeń to upadki z wysokości mniejszej niż 2 metry. Poza osobistym cierpieniem spowodowanym przez wypadki przy pracy i zmniejszeniem produktywności z powodu straty czasu pracownikom mogą również szkodzić powtarzające się urazy spowodowane stresem, RSI, częstymi skłonami, wspinaniem się, skrętami ciała, balansowaniem i sięganiem, które są niezbędne, jeżeli stosuje się stare metody pracy. Podnośniki niskie mogą znacznie ograniczyć straty czasu wynikające z wypadków oraz dolegliwości wywoływanych przez urazy spowodowane powtarzającym się obciążeniem. Wyobraź sobie koszty zwolnień lekarskich pracowników, opóźnień realizacji projektów i kar nakładanych przez władze. Nie mówiąc już o stracie kolejnych zleceń z powodu złej opinii. Poza poprawą bezpieczeństwa podnośniki niskie zwiększają również produktywność poprzez zaoszczędzenie czasu potrzebnego na budowę i demontaż rusztowań. Podesty można również łatwo przesuwać w górę i w dół, osiągając wymaganą wysokość roboczą w najwygodniejszej i najefektywniejszej pozycji, co zwiększa tempo i dokładność pracy. Również mniejsza powierzchnia użytkowa maszyn Power Tower i ich mniejsza masa w porównaniu ze standardowymi podnośnikami nożycowymi poprawiają zwrotność i rozszerzają zakres stosowania tych urządzeń, szczególnie tam, gdzie przestrzeń i masa są kluczowymi czynnikami. Podnośniki niskie to po prostu bezpieczniejsza, inteligentniejsza i lepsza metoda pracy. Gwarantują wiele różnorodnych korzyści. Chcesz wiedzieć więcej o naszych maszynach Power Tower i ich możliwościach? Zachęcamy do kontaktu z nami.